Słuchajcie, witajcie na tym kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam Was. Kliknijcie subskrybuj, dajcie pod odcinkiem, który jest wyświetlany właśnie łapkę w górę. No i zapraszam Was wszystkich do naszego klanu. Jest to Korsarze, klan Korsarze Polski. Jesteśmy piratami, ale legalnymi, można powiedzieć, jak to korsarze byli. Postaramy się pomóc. Jeżeli jesteś początkującym graczem bądź zaawansowanym, też Cię zapraszamy, początkujących zapraszamy, pomożemy Ci grać, rozwinąć się, powiemy co i jak. Jeżeli jesteś zaawansowany, to zapraszamy Cię, pomożesz innym słabszym i będzie spoko. Łapka w górę, subskrypcja, oglądamy. Siemano, mamy patch live dzisiaj 1.14, update wersja 1.14. Co się zadziało, zaraz Wam opowiem. Na wstępie jeszcze powiem o wczorajszym wielkim zamieszaniu, które się ukazało, czyli o niby wielkim haku, jak to niektórzy nazywają, jeśli chodzi o upgrade itemów i zaoszczędzeniu niby silvera. Sprawa wygląda tak pokrótce, że znaleźli algorytm, odkryli, którym jest po prostu po stronie klienta robiony upgrade, a później wysyłany jest update na serwery, jak jest upgrade zrobiony, czyli jak ja bym kliknął tutaj ten jeden raz, żeby o jeden level, to algorytm po prostu liczy, jest już obliczony na tyle, że wiadomo, ile będzie mi ten jeden level razy robić ten upgrade. Przy wyciągnięciu wtyczki z sieci bądź włączeniu Wi-Fi ten upgrade się będzie robił i jakby miał nastąpić, po prostu on się nie zrobi, bo nie będzie połączenia z siecią, nie będzie można wysłać update'u do serwera i będziecie po prostu wiedzieć, ile razy będziecie robić ten upgrade. Wtedy możecie na przykład, jak będzie to dużo, z 15 na 16 wziąć, załadować na nową grę i robić to ręcznie. Może wyjdzie was to taniej, może nie. Spoko, kto chce, może się bawić. Myślę, że warte jest to uwagi, że może przy tych wyższych levelach nie korzystać z tego automatycznego upgrade'u, tylko może ręcznie klikać. A jak ktoś ma dużo czasu, to oczywiście na 15 level może sobie levelować i ten między 15 a 16 próbować właśnie ręcznie, sprawdzać ile. Dużo zabawy. Jest możliwość zaoszczędzenia trochę silvera, nie powiem. A jeszcze później parę innych znaleźli, że to są paczkami item i tak dalej. W każdym razie żaden hack, po prostu odkryli, jak to jest liczone i algorytm odkryli i tyle. Dobra, słuchajcie, dzisiaj mamy patcha 1.14. Już o nim opowiadam. Co się zmienia dla nas, jeśli chodzi o grę? Jedna ważna rzecz.
Artifact Filter. Słuchajcie, coś, na co ja na przykład czekałem bardzo długo i tego mi brakowało w tej grze, to jest filtr na naszych artefaktach. Teraz jak wchodzimy na naszą postać, klikamy jakiś artefakt, mamy tutaj switcha filter i możemy sobie na przykład, chciałbym buty ze speedem mieć tutaj, tak? Niekoniecznie chciałem buty ze speedem, żeby miały crit rate i na przykład crit damage. Co robię? Szukam, pokazuję, że chcę buty. Mogę kilka itemów wykazać. Pokazuję, że chcę buty. Może mi pokazać itemy, które mam założone. Pokaże mi zarówno tych, których mam tutaj, jak i tych, których mam vault w skarbcu, czyli w skarbcu to wiadomo, będzie z taką kopertką. Dobra. Pokazuje mi buty, jakie są założone. Mogę określić, just new to będzie, że pokażę tylko nowe, czyli tak jakby to po staremu. Mogę określić primary stats. Słuchajcie, mam zaznaczony primary stat, żeby nikt nie był. To jest ten rządek i ten rządek. I ten rządek. Te dwa rządki to jest właśnie teraz zaznaczone primary stat. Mogę określić, że chcę buty, które jako primary stats mają speeda, a jako substats, teraz zobaczcie, teraz mi się świeci to, co chcę substatystykę, czyli jako substatystykę chcę crit rate, crit damage. Znalazło mi, że mam dwie pary butów takich. Jedna jest u KL-a. Patrzcie, speed, crit rate, crit damage. I drugie mam u Cold Heart, speed, crit rate, crit damage. Tak działa właśnie ten filtr. Mogę wziąć na przykład, że chcę na przykład mieć o, proste, coś na przykład chest, rękawiczki, buty, gdzie primary stats jest HP, ale jako stała wartość, atak jako stała wartość, def jako stała wartość. Czyli to są te, które mnie nie interesują. Proszę, do sprzedania. Rękawiczki do sprzedania. Patrzcie, wszystko to są stałe statystyki. Nie potrzeba. A, to jest akurat ubrane, to zostawmy. Tu nie potrzebuję. Wszystko są stałe statystyki, które są nam zbędne. Buty tu mam niby ok, ale zostaną. Rękawiczki stałe. Buty stałe. Tu mam ubraną Jisoha. <laughs> Rękawiczki do wymiany. Zobaczcie, tu buty stałe, stałe statystyki, stałe statystyki, stałe. No to jest po prostu no, rewelacja. Rewelacja. Na to czekaliśmy długo. Od razu pokażę wam. O, ja już sobie czyszczę na przykład mój sprzęt.
Sprzedaję. Nie chcę tego. Potrzebuję, nie wiem, broni, która ma primary stats, wiadomo, broń ma zawsze tylko atak, dlatego to są wyszarzone, ale jako substatystykę chciałbym na przykład mieć crit rate, crit damage, accuracy. Kurczę, i jeszcze jak byłby speed, no nie mam. 3. Zobaczcie. Mam coś takiego i mam coś takiego. No to rewelacja, no rewelacja. Nie wiem, weźmy mojego KL-a, co on tu ma kiepskiego, no. Wszystko ma kiepskie, no. <clears throat> No akurat nie, no dobra, to coś ma niby okej, no. O, no nie wiem, no akurat banera nie mam żadnego dla niego. No jakbym chciał jakąś nową postać mieć ubraną, o, na przykład tą i chciałbym dla niej jakieś itemy, żeby wyszukać sobie, żeby ubrać, no to daję sobie filtr, wiem, że chcę broń, akurat to jest przykład zły, bo nie wiem, ale czekajcie. Na przykład <laughs> Felhound. Zobaczcie, defensywny, jego skille są, że na defie i na ataku. No to dobra, ubieramy. Co ja chcę? Na przykład chcę mieć tarczę, skoro jest na, ok, skoro jest na defie i na ataku, to na pewno chciałbym jakiś crit rate. Może jakiś def procentowy? Nie ma. Nie, aha, bo na broni chyba nie może być def procentowy, tak? No dobra, ale to chciałbym na przykład crit rate, crit damage, bo on nie potrzebuje. O, i jest jeszcze z defensywnego setu. No i HP procentowy, no rewelka. Mogę go ubrać, proszę. Już, cak. Lecimy, głowa. Głowa ma jako primary stats ma HP i jako subs damy coś z defem. Ok, mamy tu speeda. O, proszę. Defensyw 5%, 5 i speed. No elegancko. Equip. Lecimy dalej. Tarcza. Nie mamy nic z procentowym defem. Tu mamy wyczyszczone. Tu z procentowym defem nie mamy. No to co ze speedem mamy? O, brakuje nam do seciku. No może być. Ok, lecimy dalej. Chociaż tu tarczę mam lepsze pewnie. Speed, accuracy, crit rate, HP. O, ta by była lepsza. O, ta by była. Dlaczego mnie nie wyszukało? Defense. Czekajcie, czekajcie. A, jest, sorry. Proszę. Ta by była lepsza tarcza.
To ją ubierzmy. A zobaczmy, czy mamy jakieś rękawiczki. Rękawiczki, gdzie najpierw weźmiemy primary stats jest. A, czekajcie, nie wziąłem rękawiczek. Rękawiczki, primary stats, def procentowy. Uuu, nie mam. A, mam. No i okej. Equip. Co byśmy jeszcze tu chcieli ubrać? Jakiś chest. I słuchajcie, i tak ubieracie sobie postać. Levelujecie, ubieracie. To jest to, na co czekaliśmy. Chyba na to najbardziej czekałem, ja przynajmniej, jeśli chodzi o patcha 1.14. Dobra, następna sprawa. Zwiększono do 200 maksymalną ilość naszych czempionów. Super sprawa, ale droga. Nie wiem jak wy, ja zawsze ubolewam, że mam tylko możliwość utrzymania setki, 93 na 100 mam. Jest możliwość powiększania tego za milion bądź za 100 gemów. No słuchajcie, no mam już 110, ale no Plarium nas przyzwyczaiło, że ma wszystko drogie. Półtora bańki. No, dużo, ale myślę, że okej. Jestem w stanie to wziąć na klatę, pofarmić trochę tego silvera, żeby to było i okej. Następne. Clan Boss Changes. O, to jest fajne. W Clan Bossie co zmienili? Po 50 turach nie może być ożywiony, czyli nasz feniksowy te jakby team, który tam gdzieś krążył po necie, no chyba będzie trochę znerfiony. Dodali nam licznik tur i damage'u, jak bijemy clan bossa, to od razu nam się pojawia. No i mamy czerwoną kropkę, jeżeli nie odebraliśmy nagrody z clan bossa. Co ja mogę zrobić? Możemy szybko zrobić jakiegoś clan bossa. Nie wiem, mam klucz. Czy mam jakiś klucz, żeby wam pokazać? Pewnie mam gdzieś. O, mam jakiś klucz. Cok. Ojej, nie tu. Harda zrobiłem. No, pomyliłem się, zrobiłem 4 klucze. No nie szkodzi. To robimy normala. Nie, jak zobaczcie, mój team. Tego nie mam zbukowanego. Juliana jest, no w miarę jeszcze jest ok. Ten się w ogóle nie nadaje czempion na clan bossa, ale nie mam nic, żeby go wymienić. No nie mam co, dlatego go używam. Chociaż dostał teraz buffa małego, tak więc wam pokażę. Zobaczcie. Ile tur? Licznik tur, licznik damage'u. No myślę, że to będzie szybkie.
Dwie tury. Słuchajcie, jeśli macie na przykład szybko lecą wam tury, oznacza to, że macie małego speeda, bo za mało wasi czempioni biją bossa i boss szybko dostaje swoje tury. Bo tura się liczy dopiero jak boss uderzy. Nie od tego, ile wy zrobicie rundek po swoich czempionach. Tylko ile razy boss uderzy. Tak więc jak macie za niskiego speeda, to boss będzie was bił po prostu częściej. Wy będziecie mniej go bić niż on. Rzadziej bić, on będzie was tak samo, tylko wy będziecie go rzadziej bić. 5 rund. Nawet nie sprawdzałem. Normala dawno nie biłem. Zobaczymy. Zobaczcie, to czego mi brakuje tutaj, to żeby decrease attack z tego czempiona wchodził częściej. Brakuje mi na przykład jakiegoś czempiona, który będzie mi dawał jakiegoś shielda na wszystkich, jakieś leczenie. Może leczenie nie jest tyle potrzebne, bo wszyscy mają lifesteala, ale jakiegoś shielda, jakiś ally protection, coś takiego mi brakuje tutaj w tym teamie, żeby dłużej przeżywali po prostu. No i bardzo chętnie Julianę bym wymienił na przykład na Frozen Banshee. 15 tur, zobaczcie, już jest. Może do 20 dojdzie. Zobaczcie, to jest 16 tur, a ja dopiero mam 5 milionów damage. Dopiero. O, Juliana już padła. Pierwsza ofiara.
Coffin Smasher już też widzę, lekko, lekko nie daje rady przy 20 turze. Bo pamiętajcie, że boss im dalej, im więcej tur, tym mocniej bije. Ale zobaczcie, jak Kal uderza. Inferno uderza, więc to jest po prostu jego masterka maksymalna, od razu go ma do maksa. No ale boss niestety trochę bije. Tak wygląda teraz walka z clan bossem. Można popatrzeć właśnie, ile tur i co można poprawić. Co mamy dalej w patchu? Platinum Tier Battle Limit. <laughs> Widzę, że postanowili znerfić, nie wiem, uniemożliwić to, co było robione, że ludzie kierowali się przez Platinum i kierowali swoich kumpli. Widzę, że odpowiedź Plarium, no bardzo dobrze, aczkolwiek do platyny to mi daleko, właśnie z Golda spadłem. Słuchajcie, pamiętajcie, arena ważna rzecz. To jest coś fajnego. Early Game Reward Changes. Jeśli chodzi dla osób, które zaczynają grę, to zwiększają ilość srebra, które jest zdawana. Co jeszcze? Nowi gracze będą dostawać lifesteala. Tak więc to jest bardzo fajne, myślę, że bardzo dobre na start. Faction Wars Rebalance, no to Faction Wars 13, 14 nie dropią już drugiego ranku glify, czyli troszkę to poprawili. Fajnie, dobre to jest Faction Warsy, to jest też coś, co każdy powinien w wolnej chwili robić. Relentless Set, zmiana też rebalance. Okazuje się, że teraz na przykład Rotos jest ubierany w Relentless Set i było tak, że Rotos sam ze swoich skilli potrafił mieć ekstraturę i dodatkowo jeszcze ekstraturę z setu. Teraz zmienili, że jeżeli Rotos będzie miał turę sam ze swoich skilli, no to już nie będzie ekstratury z setu. Jest to dobre, dobre rozwiązanie, aczkolwiek dotyczy nie tylko Rotosa, ale wszystkich postaci. Myślę, że jak chcieli znerfić trochę Rotosa, no to mogli jego, a nie set, no ale okej. No i reszta to są zmiany, które są na czempionach, które są. To, co mnie tutaj interesuje, to na pewno Lord Hamford, którego mam i używam. Słuchajcie, <laughs> dodali mi Decrease Defa pod A1, spoko. Teraz damage zależy od HP, a nie od ataku. Bardzo dobrze, bo ten czempion jest zależny od, budowany na HP.
No i zwiększyli trzeciego skilla. Reszta to już są zmiany, które dotyczą wszystkich pozostałych innych czempionów. Duchess Lilitu, co jeszcze Mashalet, Morut Macab, tego nawet nie znam, Outbound też ma i Richoft the Blood, tego nie znam też. Vergis to jest Epic i Warchief też. To są już później zmiany na bossach na kampanii. No i w sumie co jeszcze różnego rodzaju. A, jeszcze jedna rzecz, którą tu gdzieś przeleciałem, bo właśnie zwiększyli, co jest ważne, Leech. Teraz leczy o 18%, jest to zwiększenie z 10%. Myślę, że postacie, które były wcześniej zależne od leecha i no, trochę w kąt szły, może teraz się coś zmieni. Janika, była taka legenda, Janika, o, ja nie wiem, czy ja jej nie mam. W każdym bądź razie ona miała leecha. Ostatnio została coś tam buffnięta w patchu, teraz jeszcze Leech został buffnięty, może będzie się nadawać. Veil i Perfect Veil także dostały buffa, bo teraz Veil chroni od AOE ataków o 7,5% damage'u, a Perfect Veil o 15%. Wcześniej taką pasywkę miała Duchess Lily, tu coś podobnego, jej to zabrali, a dali to wszystko dla Veila i Perfect Veila. Czyli tam trochę odjęli, tu dodali. Nawet nie wiem, jak to balansuje się. No i zmiana w Fearze i w prawdziwym Fearze. Debuff nie może być. Aha, nie może być Decrease. No, zmiana w Fearze. I teraz jeszcze taką jakieś zmiany i wizualizacje, inne zmiany. Jeszcze co zauważyłem, jeśli chodzi o zmiany wizualizacyjne, to oprócz tych, że są kropki, to jak wejdziecie sobie na przykład w eventy, to taka miła niespodzianka będzie. Zobaczcie. Dzisiaj. Ach. Po pierwsze, tu mam dzisiaj, że earned, today you have earned 86 na 3000 i tak samo mam tutaj już napisane, że dzisiaj zdobyłem 86 na 30 tysięcy możliwych punktów. Fajne to jest, fajne to jest. Zobaczcie tutaj, Champion Training Event w międzyczasie wpadł. Każdego dnia dostajecie jeden, jeżeli coś wytrenujecie, a robicie daily questy, to na pewno trenujecie. Za każdego dnia dostajecie jeden punkt, no i po każdego dnia jakąś nagrodę. To jest taki daily login reward. Całkiem fajna sprawa. Ostatnio też takie coś mieliśmy, jeśli było, ale było tam chyba zdobywanie punktów. Było najpierw chyba ich 150, później zwiększyli na 250. Fajne. W tym kierunku powinno Plarium iść.
I tak to powinni zmieniać. Co jeszcze? Jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o ten patch. Nie wiem, czy wszyscy zauważyli, ale jeśli wejdziecie sobie w indeks i weźmiecie sobie frakcję Lizardman, pojawiła się nowa legenda Skull Lord Vargal. Tak wygląda. Zobaczcie, całkiem niezły. Fajnie wygląda, bo mi się zawsze podobał właśnie też Skull Crown. Dosłownie wygląda bardzo podobnie, tak jakby troszeczkę lepsza wersja Skull Crowna. Ale oprócz widoku tak naprawdę chyba nic specjalnego. Pod jedynką atakuje dwa razy, każde uderzenie zwiększa jego turn meter o 5%, ma 30% szans do powtórzenia skilla i daje 100% heal reduction na dwie tury. Ok. Atak bazuje na defie. W drugim pod A2 jest, że zwiększa o 25% siłę, czyli jego będzie wytrzymałość i 75% provoke debuff na obcego, na przeciwnika. Tu mamy, że atakuje wszystkich i ma 75% na założenie decrease attack na dwie tury, ten większy decrease attack 50%, ale cooldown po update'cie skillów, upgrade'zie skillów jest na 4 tury. Duży cooldown, 4 tury są z mniejszymi. No i mamy pasywkę pierwszą, kiedy atakuje, zmniejsza decrease the attack max HP by 5%, cannot decrease a single enemy max HP by more than 50%. Access once per enemy does not against boss. Znaczy, jeżeli nie działa na bossów, to co? Może być to użyte na arenie? Zmniejsza ich o 5%? No, okej. Może być, jeszcze zakłada True Feara, no. No może na arenie się sprawdzi, kto wie. A druga pasywka? A, Revive Skull Crown with 50% start each turn. Tylko jeden screen. A, czyli jak będziemy mieli ziomeczka, którego właśnie przed chwilą pokazywałem, to go może powrócić do żywych z 50% życia i ekstra turą. No, spoko. Pytanie, gdzie ta legenda będzie? Czy będzie do zdobycia z nowego Battle Passa? Czy będzie do zdobycia w jakiejś fuzji? Nie wiem. Nigdzie nie widziałem wspominki o tym. A w Battle Passie może będzie, bo jak widzicie, Battle Pass kończy się nam za 15 godzin. A teraz też mieliśmy legendę i był nim Wurlim, jeżeli mieliście wykupionego golda. Słuchajcie, kończy się Battle Pass, też nie wiem, jak to będzie. Mam nagrody w Battle Passie, szczególnie klucze, szczególnie jakieś tam potki z energią. Nie wiem, czy mi wpadną do... O, mi akurat się nie udało nawet zrobić wszystkiego. A jeszcze to zrobimy. No nie udało mi się, jednego dnia mi brakło. Gdzieś przegapiłem. To nie jest to, że nie szło zrobić, bo szło to zrobić. Ja po prostu to przegapiłem. Nie wiem, gdzie mi wpadną, czy te klucze mi wpadną do poczty, do skrzyneczki, czy mi wpadną bezpośrednio już. Kiepsko będzie, jak mi bezpośrednio tu wpadną, bo w ciągu tam jednego dnia będę musiał wykorzystać, nie wiem, chyba 6 kluczy tam mam. No ale trudno. Dobra, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o patcha 1.14. Fajne sprawy porobili, szczególnie to filtrowanie, zwiększenie o stówę ilości pomieszczenia czempionów. Dobre to jest. Korzystajcie wysokich łowów, aby wam dropiły dobre itemy. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce. Na razie, cześć, czołem.